Dzisiaj jesteśmy w Grudziądzu, na działce Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, na której bijemy łopaty pod nową inwestycję, pod budowę modułowych hal produkcyjnych dla małych i średnich przedsiębiorstw. Łączna powierzchnia hal to ponad trzydzieści siedem tysięcy metrów kwadratowych, a w pierwszym etapie sześć tysięcy metrów kwadratowych.
Bardzo się cieszę, że Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna właśnie w Grudziądzu inwestuje w te najnowocześniejsze w Polsce hale. Myślę, że mali i średni przedsiębiorcy z naszego regionu bardzo chętnie będą z tego miejsca korzystać.
Budowa zeroemisyjnych hal produkcyjnych w Grudziądzu w strefie specjalnej ekonomicznej to bardzo ważny impuls dla rozwoju Grudziądza i całego regionu. Mocno trzymam kciuki i uważam, że powstanie tutaj dużo dobrze prosperujących biznesów.
Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna tworzy w naszym regionie kolejne impulsy do rozwoju przedsiębiorczości. Tu w Grudziądzu powstanie ponad dwa tysiące miejsc pracy i szansa dla rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw. Bardzo się z tego cieszę, dlatego że tej części naszego regionu jest to niezwykle potrzebne. Będzie się rozwijał Grudziądz i okolice Grudziądza.
Z punktu widzenia miasta jest to bardzo ważna inwestycja. To są kolejne miejsca pracy, ale też i kolejne wpływy do budżetu miasta. Bardzo się cieszę, że to ma charakter produkcyjny. Ten teren jest doskonale skomunikowany z autostradą A jeden.
Dobra wiadomość dla Grudziądza. Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna znalazła kolejną lokalizację, w której będą bardzo nowoczesne hale, a w nich będą mogli rozpocząć działalność młodzi przedsiębiorcy, startupowcy. Dla Grudziądza jest to wspaniała wiadomość. Gratuluję tej inwestycji, która w przeciągu dwóch lat stanie się faktem.